Mieszkańcy Polkowic bardzo licznie zgromadzili się w centrum swojego miasta, aby oddać hołd powstańcom warszawskim. Punktualnie o godzinie 17 miasto zamarło, a każdy z nas myślami przeniósł się do sierpnia 44 roku.
Dla młodzieży skierowane jest, bo oni muszą wiedzieć, że ta data jest bardzo ważna dla naszej społeczności jako narodu polskiego.
Podczas uroczystości nie zabrakło piłkarzy Górnika Polkowice. Jeden z nich przyznał przed kamerą Miedziowych Faktów, że dla nich patriotyzm i pamięć o poległych Polakach jest bardzo ważna.
Zawsze marzymy, by grać z orzełkiem na piersi, reprezentować kadrę Polski. No i takie rzeczy są dla nas na pewno ważne i pamiętamy i nie zapomnimy o tym nigdy.
Wiele jest opinii na temat słuszności wybuchu powstania lub jej braku. Nie zapominamy jednak, że ten niesamowity zryw niepodległościowy do dziś budzi w Polakach poczucie dumy i patriotyczne wartości.
Mimo że powstanie upadło, mimo że było zrywem narodowym, który no, nie miał powodzenia, to było kumulacją wszystkich wartości, które gdzieś tam w nas, Polakach, siedzą. My naprawdę jako Polacy potrafimy się jednoczyć wtedy, kiedy spotyka nas zło. I powstanie było właśnie wynikiem tego, ale to była duma, patriotyzm i wszystko, co gdzieś tam w nas się gnieździ. I to jest piękne.
1 sierpnia 44 roku to nie był zwykły dzień w historii Polski. Tego dnia powstańcy warszawscy powiedzieli dość okupantowi hitlerowskiemu. Każdego roku spotykamy się, aby uczcić ich pamięć minutą ciszy. Tak samo było dzisiaj na polkowickim rynku, gdzie bardzo licznie mieszkańcy Polkowic zgromadzili się, aby oddać im hołd. Bohaterom cześć i chwała. Z pewnością ta chwała im się należy i pamięć na wieki. Prawda, szanowni powstańcy?
Dokładnie.
Cześć i chwała.
To dzisiaj tyle z polkowickiego rynku. Dla Miedziowych Faktów Dariusz Nowakowski.